Chrystus zmartwychwstał. Drodzy bracia i siostry, drodzy przyjaciele, pragnę Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji świąt Wielkanocy. Chcę, żeby to było jednocześnie i rozmyślanie nad Słowem Bożym, i życzenia, i pozdrowienia paschalne, wielkanocne tutaj z Syberii. W te święta towarzyszy mi takie pytanie gdzieś w głowie, czy my jeszcze umiemy się cieszyć? Czy my umiemy jeszcze być szczęśliwi? Nie wiem, jak wy przeżywacie teraz wasze życie, ale tutaj, gdzie jestem i rozmawiając z ludźmi, bardzo dużo jest niepokoju, strachu. Ludziom bardzo trudno się żyje. Ktoś nawet powiedział, że choć bardzo lubi chodzić w białych koszulach, to zakłada tylko czarne, bo jest taka sytuacja, że nie może chodzić w białych. Dziś jest dzień, żeby założyć białą koszulę. Dziś jest dzień, kiedy możemy wejść ponad ten strach i to przeżywanie. W dzisiejszej Ewangelii, w Ewangelii, którą słyszymy w czasie Wigilii Paschalnej, aniołowie pytają kobiety, dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Nie ma go tu, zmartwychwstał. Dlaczego szukacie żyjącego wśród umarłych? Myślę, że nasze życie jest trochę podobne do takiego szukania żywego wśród umarłych. My wierzymy, że Jezus zmartwychwstał, ale ciągle wracamy do grobu. Ciągle jesteśmy smutni jak przy grobie. I ktoś pyta, jak można się cieszyć w takiej sytuacji? Jeśli się wierzy, to można. Jeśli Jezus zmartwychwstał, pokonał śmierć, pokonał grzech, to pokonał wszystkie problemy tego świata. Pokonał problemy nasze. On zmartwychwstał. On zmartwychwstał. Czy my naprawdę w to wierzymy, że Jezus zmartwychwstał? Czy wierzymy, że to ma realny wpływ na nasze życie? Czy jest w nas ta wiara, że to zmartwychwstanie Jezusa, choć kobiety nie zobaczyły jeszcze Jezusa, zobaczyły tylko pusty grób. Jezusa spotkały dopiero później. My też jeszcze nie widzimy Jezusa, nie widzimy owoców naszej modlitwy. Jeszcze ciągle jest powód do zmartwień, ale jeśli mamy wiarę, na tym polega wiara. My jeszcze nie widzimy, ale już wierzymy, już dziękujemy Panu Bogu za to, że wysłuchał naszej modlitwy. Już się cieszymy zbawieniem, które dopiero gdzieś w przyszłości zobaczymy. I myślę, że niedługo zobaczymy. Jezus pokaże nam swoją siłę, pokaże nam swoją obecność. I to jest wiara, to jest zmartwychwstanie. Dlatego dziś w białych koszulach, dlatego dziś z wielką radością nie bójmy się cieszyć, śmiać się, być szczęśliwym, wyrzucić z serca wszelką gorycz, wszelkie zmartwienia, wszelki strach. Życzę wam, niech Jezus da wam dzisiaj taką prawdziwą radość, żebyście się cieszyli, śmiali, byli szczęśliwi dziś i od dziś. Niech na te święta i na całe wasze życie błogosławi was Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Chrystus zmartwychwstał.